Cześć, mam na imię Olga i witam serdecznie na moim kanale YouTube. Jeżeli już tutaj <laughs> byłeś, byłaś, to wiesz, co Cię czeka. Jeżeli nie, to zapraszam, rozgość się. Mam nadzieję, że spodoba Ci się ta praktyka. Jeżeli tak, koniecznie zostaw mi komentarz, łapkę w górę albo w dół. I pamiętajcie zawsze o subskrypcjach. Dziękuję bardzo za to. Dzisiejsza praktyka jest praktyką na cztery łapy, ale nie musicie praktykować ze swoimi psiakami. Będziemy pracować dużo nad rękoma, nad nogami. Będziemy robić dużo psów i mam nadzieję, że spodoba się Wam ta praktyka. Usiądźcie sobie wygodnie i tylko przez minutkę posiedzimy w ciszy, tak żeby się uziemić, żeby skupić się na sobie, na swoim oddechu i na ciele i przygotować do praktyki, tak żeby cała praktyka była uważna i skupiona na tym, co się dzieje w nas, a niekoniecznie na tym wszystkim, co jest dookoła. Rozluźnijcie barki, przymknijcie oczy i tylko oddychajcie. Odłóżcie dłonie na mostek, złóżcie dłonie w namaskar i pomyślcie jeszcze przez chwilę o intencji na dzisiejszą praktykę. Pomyślcie o tym, czy czegoś potrzebujecie, chcecie się czuć w jakiś określony sposób, a może chcecie tą praktykę dedykować komuś innemu, jakiejś większej, wyższej rzeczy, wyższej sprawie, a może chcecie ją dedykować jakiemuś swojemu czworonożnemu przyjacielowi. Wybór należy do Was i pozostawiam pełną dowolność tutaj przy intencjach. Dajcie sobie chwileczkę na jej uformowanie. I zaśpiewamy jeszcze razem OM przed rozpoczęciem praktyki. Także dłonie cały czas na mostku, głęboki wdech.
Zaplećcie dłonie i wypchnijcie wnętrza dłoni do przodu. Zaokrąglijcie plecy, rozluźnijcie głowę. Trochę rozruszamy kręgosłup, ale też musimy rozgrzać nadgarstki, bo dużo dzisiaj będziemy na dłoniach. Przenieście dłonie na prawą stronę, na lewą, troszeczkę poskręcajcie kręgosłup. Pchnijcie dłonie w przód i wdech, ręce do sufitu. Ściągacie łopatki, ramiona w dół, długa talia, pępek delikatnie do kręgosłupa. Wyciągacie się mocno i powoli wydech, dłonie znowu do przodu, okrągłe plecy, luźno głowa. Jeszcze kilka oddechów, góra, dół. Wdech, wydech, wdech, powoli, wydech. Ostatni raz do góry. I dłonie do przodu, okrągłe plecy, rozluźnijcie dłonie, dłonie wyciągacie cały czas w przód, rozluźnijcie barki. I z wdechem mostek w przód, łokcie do tyłu, ręce do boku. Wdech, ręce w przód. Wydech. I ostatni raz ręce do przodu. Znowu zaplećcie dłonie, wypchnijcie wnętrze dłoni przed siebie i wdech, ręce do góry. Ściągacie łopatki, puśćcie dłonie i tylko zaciskamy pięści. Jeszcze kilka razy. I duże okrążenia nad garstkami. W jedną, w drugą stronę. Wszystko mi tu strzyka. Wyciągnijcie się, wdech i z wydechem dłonie na matę. Przechodzicie do klęku podpartego, dłonie pod barkami, kolana pod biodrami, pępek do kręgosłupa, odpychacie się od maty i tylko delikatny ruch do przodu i do tyłu. Zatrzymajcie się i spójrzcie za prawą nogą, za lewą i jeszcze kilka razy prawa, lewa strona.
Zatrzymajcie się, odpychacie się od maty i tylko wyciągnijcie prawą stopę do tyłu, zadzieracie palce od stóp, stopa jest na macie i też tylko przód i tył. Trzymacie cały czas biodra w jednej linii, staracie się nie puszczać tutaj bioder, nie robić wklęsłych pleców. Pracujemy nad miednicą. Jeszcze chwileczkę. Zatrzymajcie się, wdech, prawa ręka do sufitu. I odkładacie prawą dłoń na matę, prawa noga w górę. Pilnujemy bioder, pięta jest do sufitu skierowana, biodra równolegle w dół maty. Długi oddech. I wyciągnijcie lewą rękę do przodu, trzymacie. I tylko łokieć, kolano. 5 razy. Spokojny, świadomy ruch. Góra. Jeszcze 4. 3. 2. Ostatni raz. Góra. I zostajecie. Odłóżcie lewą dłoń na matę i wdech, prawa ręka do sufitu. Trzymacie stabilną pozycję. Prawa noga w górze i jeszcze możemy dodać prawą nogę, dół i góra. Wdech wysoko. Jeszcze 4. Góra. 3. 2. Ostatni raz, noga w górze. I wracamy do klęku podpartego. Wyciągamy lewą stopę do tyłu, zadzieramy palce i tylko ruch do przodu i do tyłu. Spokojny, długi oddech. Zatrzymajcie się i wdech, lewa ręka do góry. Wracamy do klęku podpartego, wyciągnięta cały czas jest lewa noga i unosimy ją w górę. Pilnujemy bioder, pępek do kręgosłupa. Staramy się tutaj pilnować miednicy, tak żeby nie było tego przodopochylenia. I wyciągamy prawą dłoń w przód, patrzycie w dół maty.
I tylko łokieć do kolana. 5, góra, 4, 3, 2, ostatni raz. Góra, patrzysz w dół maty. Odkładacie prawą dłoń na matę i lewa ręka do góry. I dodajemy jeszcze lewą stopę. 5 razy w dół. 5, wdech, góra. 4, 3, 2. Ostatni raz, noga w górze i wracamy do klęku podpartego. Wyciągacie znowu prawą stopę do tyłu i przenosicie ją do boku. I teraz zrobimy duże koło od prawej strony na lewą. I wracamy. Cały czas staracie się utrzymać w miarę równo biodra. Jeszcze 4, 3, 2, ostatni raz. I noga zostaje z boku. Unosimy nogę w górę. Uginamy kolano i tylko pulsujemy. 5, 4, 3, 2, 1. Opuszczamy prawe kolano do dołu. Wyciągnijcie lewą stopę, przenosicie ją do boku i duże półkole będziemy zataczać 5 razy prawa, lewa strona. Powoli. 5, 4, 3, rysujemy tęczę, 2 i ostatni raz. Noga zostaje w górze powoli. Uginacie kolano i pulsujemy. 5, 4, 3, 2, 1. Odkładacie kolano. Kilka oddechów. Zaraz będą jakieś psy, spokojnie, ale musimy się tutaj rozruszać. Zadrzyjcie palce od stóp, odrywacie kolana od maty. Trzymamy pozycję bardzo wzmacniająca. Prawie lepsza niż decha. I tylko wyciągnijcie prawą stopę do tyłu. Trzymamy. Odkładamy prawą stopę z powrotem. Lewa noga do tyłu, kolana cały czas nad matą.
Wracamy. Prawa ręka w przód. Odkładamy prawą dłoń i lewa do przodu. Odkładamy lewą dłoń na matę, kolana w dół i tylko kilka razy krowa kot. Wdech do góry i wydech, okrągłe plecy. Wdech, wydech. Jeszcze kilka oddechów. Ok, plecy proste. Znowu kolana w górę, prawa stopa w tył, lewa ręka do przodu. Wracamy i druga strona. Lewa noga do tyłu, prawa dłoń w przód. Długi oddech. Wracamy. I uwaga, 6 razy noga, ręka. Wracamy. 5, lewa. 4, 3, 2. Ostatni raz. Zostajemy i wdech, biodra w górę, pies z głową w dole. Wyciągacie kręgosłup, rozluźniacie głowę, czoło luźno, kręgosłup rozluźniony. Kilka dłuższych oddechów. Powoli wdech, pięty w górę i przechodzimy do deski. Wydech, biodra w dół, ściągacie łopatki, spójrzcie w górę, mostek do przodu, odpychacie się od maty. I wydech, pies z głową w dół. Wyciągacie się. Jeszcze 3 razy w swoim tempie. Najpierw do deski. Wydech, biodra w dół. Wdech, mostek do góry, spójrzcie wysoko. I wydech. Do dołu. Ostatni raz, powoli.
I uwaga, prawa dłoń na lewą nogę. Spójrzcie za lewą pachą i pamiętajcie, w każdym momencie możecie wejść w pozycję dziecka, jeżeli chcecie odpocząć. Odkładacie prawą dłoń na matę i prawa noga w górę. Odkładacie prawą stopę i lewa dłoń na prawą nogę, patrzycie pod prawą pachą. Odkładacie lewą dłoń na matę i wdech, lewa noga w górę. Odkładacie lewą stopę na matę, na chwilę kolana w dół i tylko na chwileczkę na złapanie oddechu do dziecka. Czoło luźno, rozluźniamy się. Powoli wdech, klęk podparty. I wydech, pies z głową w dole. Lewa dłoń na prawą nogę, spójrzcie pod prawą pachą. I zmiana strony. Lewa dłoń na matę, prawa dłoń na lewą nogę. Odkładacie prawą dłoń i przejdźcie tylko z prawej na lewą nogę. Kilka razy ugnijcie kolano. Prawe, lewe, spokojnie. Pięty od maty, kolana do klatki. Biodra ciągną do sufitu. Zatrzymajcie się. I tylko prawa dłoń na lewą nogę. Staracie się przenieść ciężar ciała delikatnie na lewo, na lewą stronę, czyli lewa stopa, lewa dłoń. I próbujecie unieść prawą nogę w górę. I powoli odkładacie prawą stopę na matę i prawą dłoń. Lewa dłoń na prawą nogę. Patrzycie pod prawą pachą. I tym razem przenosimy ciężar na prawo i próbujecie unieść lewą stopę w górę. Trzymamy równowagę. Długi oddech.
I odkładamy lewą stopę i lewa dłoń na matę. Wdech, przechodzicie do deski. Wydech, biodra do dołu, ściągnijcie łopatki, mostek do przodu i tylko spokojnie przód, tył. Odłóżcie kolana na matę, stopy na grzbiet. Łokcie delikatnie ugięte, kobra. I teraz postaramy się przejść znowu do psa z głową w dole, odrywając kolana, odrywając uda od maty i odpychamy się stopami. Stopy są na grzbietach, dłonie mocno wklejone w matę. Powoli wydech, pies z głową w dół. Kolana ugięte, przyciągamy kolana do klatki, odrywacie prawą stopę od maty i wyprostujcie prawą stopę do sufitu. Lewa stopa cały czas na paluchach. Głęboki wdech i z wydechem pięta do podłogi. Wdech, pięta w górę i w dół. Jeszcze 3, dół, 2. Ostatni raz. Pięta do dołu i tylko przyciągacie kolano do klatki, cały czas psie z głową w dole. 5, góra, 4, 3, 2. Ostatni raz. Lewa pięta w górę, odkładacie prawą stopę i lewa pięta do pośladka, kolano ugięte przy klatce i tylko przyklejacie prawą piętę w dół. 5, góra, 4, 3, 2, ostatni raz i prostujecie lewą nogę. 5, 4, 3, 2, ostatni raz. Kolano do klatki, pięta w górze, odkładacie lewą stopę i pies z głową w dół, pięty w dół, matę, luźno głowa. Odkładacie kolana w dół. Kilka oddechów i zrobimy jeszcze szczeniaczka, trochę żeby się rozluźnić. Wyciągamy ręce do przodu, klatka piersiowa w dół, kolana są pod biodrami. Możecie zostawić czoło na matę, możecie odłożyć brodę.
I powoli dłonie przenieście na prawą stronę, wyciągnijcie lewy bok ciała. I powoli na drugą wyciągacie prawy bok. Dłonie wracają do centrum. Znowu klatka luźno w dół. I wdech, klęk podparty. Wydech, usiądźcie na piętach z tyłu. Kilka oddechów. Rozluźniamy ramiona. Głęboki wdech, wyciągnijcie ręce w górę i powoli tylko prawy łokieć pod lewym, zaplatamy dłonie. Z wydechem łokcie delikatnie w górę i dłonie jeszcze pchnijcie do przodu. Zostajemy chwileczkę tutaj. I powoli rozluźnijcie dłonie. Zmieniamy stronę, czyli lewy łokieć pod prawym, zaplećcie dłonie, łokcie w górę, dłonie w przód. Długi, spokojny oddech. Głęboki wdech i z wydechem rozluźnijcie ręce do dołu. Możecie skrzyżować stopy i przechodzimy do siadu, także wyprostujcie nogi. Głęboki wdech i z wydechem tylko Paschimottanasana, klatka piersiowa w dół, luźno głowa. Powoli wdech, plecy proste i wydech. Połóżcie się na plecach, przyciągnijcie kolana do klatki, rozmasujcie dolny odcinek kręgosłupa, kilka kółeczek biodrami na macie. Z wdechem wyciągnijcie się mocno, ręce za głowę, nogi przed siebie, przeciągnijcie się. Kilka długich oddechów.
I powoli wdech. Z wydechem luźno ręce przy biodrach, wnętrza dłoń do sufitu. Luźne biodra, luźne barki i już odpuszczamy. I powoli możecie zacząć wprowadzać ruch do ciała. Jeżeli chcecie zostać jeszcze w savasanie, to oczywiście zachęcam do dłuższego relaksu. Jeżeli chcecie wyjść z pozycji, to spokojnie, we własnym tempie, przez prawy bok albo przez kołyskę powoli przejdźcie do siadu. Złóżcie dłonie na mostek, podziękujcie sobie za praktykę. Namaste. Dziękuję Wam pięknie i życzę Wam wszystkiego dobrego.